Cześć, z tej strony dommanu, a to jest prawdopodobnie ostatni specjalny odcinek Dookoła Świata, w którym przetestuję i omówię skład legend oraz ich ogólną moc w obecnej Fifie, co jest teraz istotnym tematem dla wszystkich graczy z racji faktu, że legendy jako ikony pojawią się już w FIFA 18. Ale przedtem klasycznie zrobimy sobie szybkie podsumowanie moich najlepszych trafów w ubiegłym tygodniu i w tym miejscu przypominam, że FIFA Points można kupić w sklepie Xbox, korzystając na przykład z kart przedpłaconych, które można znaleźć w sklepach z elektroniką. I chociaż nie wyhaczyłem ani jednej karty Team of the Season z Ligi Hiszpańskiej, to udało mi się trafić na jeden walkout, który wyjątkowo mnie ucieszył, bo jest to Criscito i pierwszy raz w życiu trafiłem w paczce kartę ze wszystkimi statystykami ocenionymi na 80 lub więcej. Tylko że obecnie to nie jest jakaś wielka sztuka, bo takich kart w grze jest ponad 40. Przez cały rok 2013 tylko Ruud Gullit był posiadaczem tak niesamowitej karty, a teraz są ich dziesiątki. To wynika oczywiście z faktu, że EA wydaje coraz więcej ulepszonych kart, bardzo często bez powodu i ogólny poziom oceny ogólnej w całej grze wzrósł. Ale czy słusznie, czy to jest dobre? A no właśnie. I tutaj pytanie do was, bo jestem ciekawy ogólnej społecznej opinii. Czy uważacie, że wydawanie setek napakowanych umiejętnościami kart i znaczne podnoszenie ogólnego poziomu umiejętności zawodników względem początków gry jest dobre? Ankieta znajduje się oczywiście w opisie, no i proszę o jej wypełnienie. A my już przechodzimy do specjalnego odcinka Dookoła Świata, w którym występują legendy i które są bardzo dotknięte przez wewnętrzną politykę wydawniczą kart uprawianą przez EA. Chodzi o to, że jeszcze w październiku, kiedy na rynku nie było kart specjalnych i był on kształtowany przez podstawowe oceny ogólne zawodników, to legendy robiły prawdziwą różnicę, bo przecież nawet te najtańsze z nich potrafiły się stawiać praktycznie każdemu, ale z każdym kolejnym miesiącem EA coraz bardziej nakoksowywało aktualnie grających piłkarzy i co za tym idzie, z każdym kolejnym miesiącem legendy taniały, bo po prostu znaczyły coraz mniej. I oczywiście są od tego wyjątki. Vieira, Ferdinand czy Gullit drożeli, bo tacy piłkarze będą na samym topie do końca gry. Do dzisiaj nie ma lepszego środkowego defensywnego pomocnika od Vieiry. Natomiast prawda jest taka, że obecnie 2/3 legend można zastąpić kartami zawodników TOTS, piłkarzy, których nawet nie znamy i które kosztują mniej niż 100 tysięcy monet. Więc coś chyba jest nie tak. Tym bardziej, że w FIFA 17 zmieniono wewnętrzny system przyznawania oceny ogólnej, co powiązane jest oczywiście mocno z reputacją międzynarodową i o tym mówiłem już dawno w pewnym odcinku. I efektem tego jest chociażby to, że De Bruyne, który w FIFA 17 ma identyczną podstawową wersję karty jak w FIFA 16, dostał upgrade oceny ogólnej o 2 punkty. Legend też powinno to dotyczyć i w takim wypadku najsłabsze z nich powinny być ocenione w FIFA 17 na 88, Ale jak widać, nic takiego nie ma miejsca. Niemniej jednak, patrząc już perspektywicznie na FIFA 18, nie mamy obecnie pewności, że wszystkie legendy dostępne w 17 staną się ikonami w 18. A póki co ikony, które ujawniło EA, no to są przecież zawodnicy, których ocena ogólna wynosić musi co najmniej 92, a więc oni będą robić różnicę w grze przez cały okres trwania gry. Legendy dostępne są w FIFA już czwarty rok i z roku na rok mają one coraz mniejsze znaczenie, ale to zmieni się w FIFA 18. A co do dzisiejszego składu, to jak widać jest on ze średniego przedziału cenowego, nie zawiera najlepszych z najlepszych, ale też nie ma w nim tych najtańszych legend. I co jasne, to jest drużyna, którą można się postawić i tak w większości składów, ale w FIFA 15 wymiatałaby ona znacznie lepiej. Bo właśnie omawiając atak, plusem legend jest to, że na nich widać, jak zmienił się silnik gry, bo one przecież mają cały czas te same statystyki, a mimo to Patrick Kluivert w FIFA 17 nie jest tym Kluivertem, którego pamiętam sprzed lat i którego recenzowałem w FIFA 15, zanim w ogóle wystartował ten kanał. Holender dalej ma genialne strzały, ponadprzeciętne wykończenie i świetnie gra głową, ale nie potrafi wymiatać już tak jak w poprzednich latach. Jest zbyt wolny i zbyt łatwo wytrącić go z równowagi. Natomiast bez zastrzeżeń grało mi się jego partnerami w ataku, czyli Robertem Piresem oraz Figo. W tej formacji ci goście wymiatają jak za starych dobrych lat. Idąc dalej, w pomocy znalazł się oczywiście Davor Šuker, który jest nominalnie napastnikiem, ale ja w sumie co roku gram nim w drugiej linii i on się nie zmienił. To jest chyba jedyna legenda, która przez 4 lata gry gra cały czas ten sam futbol i jest niezwykle efektowna, ale i efektywna. Davor Šuker propsuje niesamowicie. Również przez lata cieszyła i satysfakcjonowała mnie gra Rijkaarda, który w tym roku dostępny jest na pozycji środkowego defensywnego pomocnika, a nie środkowego obrońcy, jak miało to miejsce w poprzednich sezonach. I ta zmiana także w ogóle nie zmieniła Holendra. Gość z takimi umiejętnościami gry w obronie i do tego mierzący 190 cm po prostu robi różnicę. Ma on 70 tempa, dla niektórych to trochę mało, ale mi zbytnio nie przeszkadza, bo jego zasięg nóg jest potężny. Zresztą sam wiele razy grałem na Rijkaarda i to nie jest łatwy zawodnik do pokonania, kiedy steruje nim w miarę ogarnięty gracz. W obronie również mamy kilka klasyków takich jak Campbell czy Hierro i w sumie najbardziej pozytywnie zaskoczył mnie w niej właśnie Hiszpan. Hierro też jest niby trochę wolny, bo tak jak Rijkaard ma 70 tempa, ale jego wejście w przeciwników jest niesamowite. Miażdży rywali w podobnym stylu co nawet Rio Ferdinand czy Team of the Season David Luiz, więc jest dość użyteczny, a Sol Campbell dalej nie jest okrutnikiem na miarę FIFA 15, ale też znacznie poprawił swoją grę względem 16. Więc tak prezentuje się ta drużyna, którą w sumie pozwolić można sobie na wszystko i czerpać przy tym fun z gry, ale tak jak wspomniałem, w takiej FIFA 15 tym samym składem pozwolić można byłoby sobie na znacznie więcej i tak go oceniam. A tak bardzo dobry, 9 na 10, tak samo oceniam pomoc i obrona również 9 na 10. Za to zgranie było fenomenalne, no toż to w końcu skład na mocnych połączeniach, 10 i fun z gry oceniam na 9,5, a więc łączna ocena tego składu to 9,3 na 10, a najlepsi zawodnicy to Davor Šuker. Ta legenda wyrosła na moją legendę gry.
Rijkaard, wielki, okrutny i bezlitosny oraz Sol Campbell. No to jest raczej oczywiste. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!